więcej.
No tak.
No, także ten Dawidek jest tam we Wrocławiu i tak dalej, ani Rysia mu nie pomoże, ani nikt nie pomoże, jak trzeba będzie...
Też oszustka, też oszustka.
No Rysia, wiesz, oszustka, bo ona tam w tym kapeluszu to ma króliki, trzyma tam nie wiadomo co, a w ogóle to ona przyjechała z Afryki, bo ty powiedziałeś, że ona jest Żydówka, a ona może być jakaś murzynka. Nie?
A ona Żydówka jest. Nie, nie, ona Żydówka nie jest.
Żydówka? Ale ona była kiedyś...
Ona ze Świdra.
Nie? Może Rumun? Ze Świdra, no ze Świdra przecież, ze Świdra spod Warszawy, no to kto to może tam być, no.
No Żydówki tam są same przecież.
A no właśnie, że ja tam głosiłam pół roku, całą zimę i bardzo mi się tam podobało w tym Świdrze z siostrą Wacią. Ona na wszystkich stacjach znała te kasjerki biletów PKP i rozdawała strażnicę. Myśmy tam głosiły z tą Wacią. Cały rok tam się wygłupiałam w tym Świdrze. Jeszcze jeździłam bardzo długo. Bardzo powietrze świeże i bardzo mili bracia tam są. Kiedyś tak się...
No.
No. A potem ten Trusiewicz powiedział, że ja byłam w Australii jako miś koala, siedziałam na drzewie i podlizywałam się Ewie. Ja mówię, do cholery jasnej, jaki miś koala, jaka Australia? I że ja 30 lat tam siedziałam na tym drzewie. No i ten Trusiewicz mówi, te końcówki ciągnij. I tak te ręce podnosił. Ja mówię, ja nie mogę tu wyjść, bo się wszyscy gapią na całą tę cerkiew, Magdalenę. A potem ten Bołosiuk do mnie podbiegł, mówi, chodź do mnie tam, zarobisz parę groszy, a tutaj o jakieś takie wygłupy, ten Trusiewicz ma brodę. I taki jeden koleżka był i mówi, ty słuchaj, bo on jest głodny, tu słyszał, że jakiś będzie bankiet. Ja mówię, ojcze Trusiewicz, ty tu nie gadaj o jakimś jedzeniu, bo już ten podsłuchał. A on mówi, nie, ja to resztki tu będą mi przygrzebać. Ja mówię, tylko nie oszukuj, nie oszukuj, bo zostaniesz zapisany w księgach jako zły człowiek.
No, to ja idę oglądać zdjęcia.
No to oglądaj, Jerzy Andruczyk, bardzo ładnie jest, będzie zachwycony.
No, pa, pa.
Ale poczekaj, weź jak tam łapkę będziesz miał, to lajkuj i pisz tam A, O, B, C, tam okej, sorry, bara, bara. No, no.
Będę się onanizowała.
Dobrze, kochanie, a fajnego masz?
Nie, spuszczam się aż do szyi, do twarzy mi sperma leci.
Tak? O Jezu, a Rysia to widziała?
Nie, Rysia nie widziała.
No to dobrze, bo ona by się już podnieciła <laughs> i by już nie żyła.
Nie, ja sam zbijam. Nie, ja sam.
Gospodzie pomiłuj.
Och, sperma moja się spiła.
A nie byłeś u Dubeca tam w tej cerkwi świętego Mikołaja? Nic tam nie ma takich wrażeń, spostrzeżeń z Anglo-Ameryki Białystok, no bo tu Warszawa jest katolicka, tu są tylko, a właściwie ateistki same zostały, bo wierzące uciekły.
Tak, bo one uciekły wierzące, tak jest.
Uciekły. No dobrze, no to leć tam, Jerzy Andruczyk, włącz na facebook.com, od razu ci się otworzy. No tam Jerzy Andruczyk nawet nie będzie żadnego zdjęcia, będzie jakieś takie freski będą kolorowe, nawet ładne. I nie wiem skąd to wzięłam.
No, do widzenia, do widzenia.
No, no do widzenia, moja kochana Frenia.
Także proszę Państwa, tutaj no dzwonił do mnie 509 698 i tak dalej. I nigdy i tak nie zapamiętam tego numeru telefonu. No dzwonił raz, byłam wściekła, bo mi tu nagrywa się Radio Conchita, Tok FM Euro Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra, a on mi tutaj, proszę Państwa, przeszkadza. No i tyle. Już, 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 już. Bądźmy razem, bądźmy razem, bądźmy w kontakcie. Tak, tak. <coughs> Kaszlnę sobie. I zobaczę, co tu jeszcze. O, do Zalewskiego napiszę SMS-a. Idź na film. Nagraj. Głodny. Pisz. Mów. Komentuj. Zdjęcia. Fonia. Naładuj telefony. No co tam Zalewskiemu można, żeby on po prostu mniej więcej wiedział, o co chodzi, proszę Państwa, żeby... No, ja mogłabym pojechać, wiesz, ale gdyby, wiesz, co się tu u mnie w domu stało, no to potem będzie wszystko na mnie, no. Ja tu nie jestem sam.
Mamy do serwisu Mercedes-Benz. Nie wytrzymam już przez te pyłki.
O, widzisz? A tu reklama.
To, żeby wzbudzić jeszcze większą tęsknotę nie tylko za wyobrażeniem Pana Jezusa na krzyżu, ale za Chrystusem, Zbawicielem świata, którego my też jako rodzina Radia Maryja głosimy.
Pan Jezus wcale nie na krzyżu, tylko na palu był, na palu.
Jako apostolska rodzina Radia Maryja, jako ta rodzina Radia Maryja, która no też według słów świętego Jana Pawła II jest podobna do ewangelicznego siewcy.
Wypełniacie wielką misję przepowiadania Ewangelii wszelkiemu stworzeniu. Podobnie jesteście do ewangelicznego siewcy, który wyszedł siać ziarno. A gdy siał, jedno padło na drogę, inne na miejsce skaliste, inne jeszcze między ciernie, a w końcu inne na ziemię żyzną. I wzeszło w tej ziemi, wyrosło, wydało plon. Ziarnem tym jest Słowo Boże, głoszone także na falach radiowych, tym wszystkim, którzy chcą go słuchać i czerpać z niego moc.
No właśnie, trzeba siać jako rodzina Radia Maryja, mamy to czynić, ale po to, by siać, potrzebne jest ziarno. Święty Jan Paweł II powiedział nam, że tym ziarnem jest Słowo Boże, ale my to ziarno musimy mieć w swoich dłoniach, musimy mieć w rękach, musimy trzymać coś, żeby rzucić, żeby posiać, żeby to zaczęło powolutku w ziemi pracować, kiełkować, no i żeby przynosiło plon, żeby przynosiło owoc obfity. To jest bardzo ważne. I to potem się przekłada na ewangelizację, która no, czasem polega na bardzo prostych krokach, na tym, żeby powiedzieć dziecku, młodemu człowiekowi, mężowi, żonie później i tak dalej, powiedzieć dobre słowo. Czasem zwrócić uwagę, czasem powiedzieć, a może w tym kierunku, a może w tamtym warto byłoby pójść. To są te wszystkie takie czasem banalne, proste rzeczy, proste kroki, które czynimy. No i właśnie przez te proste kroki stajemy się tym ewangelicznym siewcą, o którym przypomniał nam święty Jan Paweł II. Mamy kilka chwil, dlatego też zapraszam do telefonowania rodziny Radia Maryja, do tego, by dzielić się na antenie Radia Maryja tym, w jaki sposób my tę Ewangelię przekazujemy, w jaki sposób siejemy. Mamy teraz bardzo wiele różnych propozycji, ale też jako rodzina Radia Maryja mamy wiele planów, więc choćby poprzez dobrą książkę, poprzez pielgrzymki, poprzez to wszystko, co mamy w swoim ręku, pokazywać młodemu człowiekowi, pokazywać drugiemu człowiekowi, każdemu człowiekowi, którego napotykamy na naszej drodze, pokazywać Pana Boga, do tego Pana Boga przyprowadzać, z tym Panem Bogiem razem przez życie też iść, więc do tego się wzajemnie zachęcajmy, a to zachęcanie też polega właśnie na tym, że się dzielimy, że sobie opowiadamy na antenie Radia Maryja o tym, w jaki sposób my to czynimy, jak sprawić, żeby młody człowiek wziął książkę, żeby pojechał na pielgrzymkę, żeby został zachęcony do tego, by podejść bliżej Pana Jezusa.
No gdzie teraz? Tam nie dobiorę się.
Szanowni Państwo, drodzy współpracownicy w dziele ewangelizacji Polski i świata, zależy nam na każdym człowieku, żeby każdy człowiek był zjednoczony z Panem Bogiem, by każdy człowiek wierzył w Pana Boga, bo cóż jest życie warte bez Pana Boga? I co jest warta wieczność? I jaka wieczność? Zależy nam bardzo na młodzieży, na dzieciach. Dlatego między innymi rozdajemy książki Kształcenie charakteru. Napisał tę książkę wybitny redemptorysta, napisał ponad 50 lat temu, ale jest ona aktualna.
Nie, nie, to jest źle. A to powinno być, wiesz co? O.
Kształcenie charakteru. Zależy nam na kształceniu umysłów, w zdobywaniu zawodów, sprawności różnych, w zdobyć sprawności, kształceniu charakteru.
Gdzieś jakoś tak.
Zdobyć cnoty. Cnota to jest stała dążność do dobrego, do jakiegoś dobra. I to jest właśnie ta cnota. Na przykład cnota umiarkowanie, męstwo, roztropność, sprawiedliwość czy inne cnoty. Wada jest to stała skłonność do złego. Tylko ludzie prawdziwie cnotliwi są ludźmi, na których można liczyć. To są często potęgi duchowe, potęgi charakterologiczne. Proszę Państwa, a więc książka Kształcenie charakteru. Inna książka, bardzo mała, mówimy o tym wiele razy i już będzie niedługo 150 tysięcy tych książek rozdanych, mała, kieszonkowa, Nawiedzenia Najświętszego Sakramentu. One pomagają w nawiązaniu serdecznej relacji z Panem Jezusem, pogłębieniu wiary naszej miłości do Pana Boga. Zapraszamy do tego. Mówiłem kiedyś, że można telefonować, będziemy wysyłać do Państwa, wysyłka na koszt tych, którzy proszą o to, ale teraz już to odwołujemy, ponieważ były tu nadużycia. Nadużycia były, zamawiali niektórzy, czy nawet nie jeden zamawiał, a później nie przyjmował książki, ona wracała do nas, a my musimy płacić za te przesyłki. To jest nadużycie. Dlatego teraz te książki można otrzymać w sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji, czy w inny sposób, gdy się Państwo umówicie, chociażby z Radiem Maryja. Tutaj jest bardzo kompetentny w tych sprawach ojciec Marian Sojka, zresztą profesor w seminarium naszym, ojciec, który wiele lat służył w Rzymie, pracował pięknie w generalacie naszym. A więc w te dwa miejsca, w radiu to ojciec doktor Marian Sojka i w sanktuarium Najświętszej Marii Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji. Telefon do sanktuarium 693 168 247.
Przyjedziecie z pielgrzymką, czy ksiądz z młodzieżą, czy katecheta, czy siostra zakonna. Przyjeżdżają wspaniali ludzie, naprawdę piękni ludzie, bardzo często piękna młodzież, pięknie się zachowująca, pobożna.
No nie. Dobrze, to trzeba wziąć teraz to, bo mi będzie zimno.
Widać zaraz pracę rodziców, rodzin i duszpasterzy. Gratulujemy i tak dalej.
O Jezu. Ty ciągle głupi, no kurwa, jaki głupi. No ja po prostu załamana, że ty jesteś taki głupi.
Stary krzyżowy stał, symbol hańby, cierpienia i muk. Lecz ja kocham ten krzyż, gdzie mój Zbawca i Mistrz swym oprawcom oddał się
No to bez przesady z tą piosenką, no. Do niczego ona nie pasuje. Czy my mamy drewno czcić, czy co?